Biel to jest chyba twój kolor, nie? Nie, nie mówię o karnacji, bo on tak wyraźnia się, ale chyba... Co myślisz o bieli?
Ja teraz wróciłam z wakacji, więc to, te, jeszcze bardziej ten mój kolor naturalny został uwypuklony, wręcz na, nasączony tym słońcem południa. Ale faktycznie pierwszy raz jestem w takiej jasnej kreacji, czuję się w niej świetnie.
E, e, a świetnie dlatego, że e, jest ci dobrze w życiu? Czy dlatego, że, że się tak zestroiłaś?
E, Jest mi dobrze w życiu, chyba dlatego.
A, a ubrania to są najczęściej tylko tak chyba takim dodatkiem, nie? Czy, a co lubisz na przykład?
Nie no, słuchaj, jak każda kobieta, słuchaj, jak każda kobieta, oczywiście e, uwielbiam ubrania, uwielbiam dobre buty, torby, perfumy.
Ale co lubisz? A lubisz zapachy? A czym pachniesz?
Dzisiaj jest... E, mm, dzisiaj jest, poczekaj, czekaj, co ja dzisiaj, bo wiesz co tam stoi na półce, jest e, Prada, dzisiaj jest Prada akurat, o.
A, no to dobrze, dobrze. Słuchaj, e, ja bym tylko poprosił dla widzów twoje plecy, bo e, kocham kobiece plecy, tak?
Dobrze, że dużo ćwiczyłam ostatnio, bo inaczej to bym
To zepnij tyłek, i, znaczy plecy i dawaj czadu.
Uwaga, uwaga.
Voila, uwaga, odsłona pierwsza i ostatnia. Więcej się nie pokażę cię. Tego, o właśnie, a dobra jesteś, to dlatego, że mnie lubisz, nie? A, dziękuję.
Jasne, z tobą pierwszy mój pokaz w Warszawie przecież.
Naprawdę?
No oczywiście.
Boże.
Pamiętasz kiedyś dawno, dawno temu pokaz Versacego bielizny.
Tak.
Przyjechałam na casting i udało się. To był mój pierwszy, tak, mnie wybrałeś i to był mój pierwszy pokaz, ale co jest najśmieszniejsze w tej całej historii?
Ja, ja cię wybrałem. Boże kochany, to dobrze. Boże, chwała Bogu, bo bym... No.
Wczesny mój chłopak nie pozwolił mi w ogóle brać w tym udziału w tym pokazie, ale relacja z tego pokazu była w Teleexpressie. <laughs> No więc wyszło jak wyszło, powiem tak.
Ale już był chłopakiem twoim, czy przestał? Po tym pokazie.
No, no już, no nie, cały czas był, był, ale był przeciwny wtedy.
A, rozumiem.
Ale z takich anegdotek związanych z tobą, mój drogi.
Dziękuję ci, moja droga.
I z pokazami mody?
Tylko mam nadzieję, że nie będziesz do mnie dziadku mówiła niedługo. Pozdrawiam.
Nie.